Siemanko, to jest drugi odcinek. Nagrywam z rzędu.
We're here. Tak, owoc i rudy z powrotem w labiryncie.
We Win Here z owocem.
Dobrze.
Tak, yy, teraz dalej. Yy, niebieska brama, dobra. Przeszedłem przez niebieską bramę. Yy, gdzie jest zielona dźwignia?
Musisz wajchnąć teraz zieloną.
Jest zielona dźwignia. Yy, wajchnąłem.
Wajchnij ją. Przechodzisz przez zielone wrota i po lewej masz wyjście.
Przechodzę przez zielone wrota i na lewo. Dobra, mam.
Checkpoint. Panie, mamy checkpointa!
Zrobione.
Let's go!
O, i szachy.
Chyba, chyba sobie żartujesz.
Nie.
Szachy.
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 Szachy. Już zamra... już, już, już cię mrozi?
Tak, już mnie mrozi.
Zajebiście, bo ja muszę donieść tą płytę jeszcze, czekaj. Dobra, czyli masz tam pole to osiem, od jeden do osiem i tam panie.
Czekaj, to będzie tak i białe zaczynają się na jedynkach, nie?
Kurwa, nie, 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 no i muszę wracać na sam początek do tego. Jezu, ta gra czasami ma takie błędy z donoszeniem czegoś, że to jest masakra. Okej, are you ready?
Tak.
Dobra, to ja muszę wajchnąć jeszcze dźwignię. A, czekaj. E, tam powinno być gdzieś pomieszczenie, w którym musisz mi aktywować prąd.
Znaczy jest generator, ale nie wiem, jak go uruchomić.
Musisz na niego kliknąć i potem lata taka strzałka i musisz po prostu klikać chyba E, jak będzie ona na zielonym. I tak trzy razy.
Shit, źle. Dobra, jeden.
E, E albo lewym, nie pamiętam.
Jeden. Drugi. Co oni zaliczyło mi? To jest jakieś gówno. Dobra, czekaj. Jeden.
Skoczyłam na żyrandol.
Drugi. Dobra, mam.
Masz?
Mam, ale jestem cały zmrożony.
Czemu ja nie mogę tutaj tego odpalić?
Dobra, teraz.
Dobra, jest, dobra, słuchaj. To będziemy grać w szachy, nie wiem, czy wiesz.
No dobra, okej, no.
E, tylko muszę znaleźć...
Mogę białymi się ruszać, no.
Tak, bo najpierw wygrają białe, tylko muszę znaleźć hit point, gdzie mogę uruchomić ten zasrany projektor. No miałam to trzy sekundy.
Zaraz zamarznę.
O, jest, dobra.
Ale dobra. No mów.
Raz, dwa, trzy, cztery. Piąty rusza się o... Czekaj, piąty, piąty biały od lewej idzie raz, dwa pola do przodu, licząc czarne.
Dwa pola do przodu, tak?
Tak, czyli tam czarny i biały, nie?
Dobra, mam. No mam.
Masz? Potem naprzeciwko niego czarny przychodzi do niego obok, czyli staje naprzeciwko jego, niego.
Dobra. Mam.
Masz? Dobra, to teraz będą białe, tylko muszę na nowo ten strony projektor włączyć. To jest kilka ruchów, więc damy radę. Yy, teraz będą białe, te dwa, trzy, cholera jedna, no co za żen. Okej, dobra, mam. Ale ciężko się go włączy, naprawdę. Okej. Tutaj czarny. Dobra, następny rusza się szósty, biały, ale ten na, na, sam, na, na, na samym dole. Szósty. I on rusza się na ukos o raz, dwa, trzy te bloki.
Do pionka.
Pola. Co?
Ej, do pionka tego, co jest naprzeciwko czarnego.
Nie, w sensie jak masz ten, jak wystawiłeś ten biały, to obok niego, tam potem obok królowej jest taki pionek, który rusza się na ukos. I nim się ruszasz o trzy pola do przodu. Raz, trzy, tak.
Dobra, zrobiłem chyba. Źle zrobiłem. Shit, a jestem prawie cały zamarznięty. Musimy to zresetować, czekaj. Poczekaj, aż zginę i jeszcze raz to zrobimy, okej?
Nie no, spróbuj jeszcze z tymi pionkami.
Dobra, czekaj. Jeszcze raz. Naprzeciwko króla dwa. Yy, naprzeciwko tego dwa. Koło królowej ten. Halo.
No, na raz, dwa, trzy, no.
Ale ja nie chcę królowej. Ja chcę tego.
Czekaj, ja sobie odpalę tą planszę, o którą ci mówiłam przed nagrywaniem i ja ci będę dokładnie mówiła.
Raz, dwa, trzy.
Masz?
Ruszyłem, ruszyłem, no.
Okej, następny rusza się yy, B siedem na B sześć.
Dobra, czekaj, B. Czekaj.
B siedem na B sześć.
A, B, na...
B sześć. Z B siedem na B sześć.
O, umarłeś.
Tak? A faktycznie.
Chyba, no, bo, bo mnie wywaliło do menu.
Ach, to jeszcze raz.
Okej, to kto robi room? Ty czy ja?
Ja mogę zrobić, bo mam lepsze neta czy coś.
Dobra.
Yy, nurname, nie wiem, jeden, dwa, trzy, już nie robię hasła nawet, bo to nie ma sensu.
Nie.
Dobra, no czekam.
Mm. No znowu mi internet, no czemu to nie działa? O, dobra, teraz mam.
Dobra. Dobra, ja sobie stopuję. Ten resetuję licznik.
Tak. Czekaj, bo mi grę szuka. Dobra, jest. Attempting to join the room. Dobra, ready. A czekaj, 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 nie, nie rób, nie rób, czekaj, czekaj, bo musisz zrobić checkpoint.
Mam zrobiony.
Dobra, jest. Dobra, teraz tak.
Yy, no już kliknąłem ready.
No też.
Dobra. Powinno być ok. Będzie trochę dłuższy odcinek. Bo mi się zresetował stoper, więc no.
Tak.
I jestem przed czerwoną bramą zamkniętą. Tak, i mogę wyjść. Jeszcze nie wychodzę, nie?
Jeszcze nie wychodź, no. Bo muszę najpierw sobie przygotować to nasze... Mi to zanieść.
Powiedz, kiedy będziesz gotowa.
Dobra, możesz już wyjść. Dobra, wyjdź i zrób ten generator.
Dobra, idę od razu go robić.
Bo bez niego nie ma sensu. Bo wtedy mi nie działa trade.
Dobra, uruchomiony.
Zajebiście. Okej, to z- pamiętasz, jak to było?
Yy, tak samo.
Więc tak, E dwa na... No dwa do przodu.
Znaczy przed królem, znaczy się.
Tak, no.
Dobra. Później co?
I teraz później ten czarny był naprzeciwko niego. Później obok siebie są.
Dobra. I teraz co? Ten od króla po lewo czy po prawo?
F jeden, czekaj, ja, ja, ci- ja ci powiem, jeśli chodzi o, o szachowo, nie? To, to będzie tak. On wyszedł tu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. F jeden na raz, dwa, trzy. Na C. Raz, dwa, trzy, cztery. Na C cztery. F jeden na C cztery.
Czekaj. Dobra, już.
Dobra, to teraz tak. B siedem na B sześć.
B siedem. Czyli który to jest? Tak, ten, opcjonalnie mi.
E, drugi od lewej w czarnych, nie? Pierwszy rząd, drugi od lewej, jedno do przodu.
Cholera żyje.
Dobra, jeszcze raz.
No to zacznij od początku.
Bo już to na pamięć znam. Dobra, to i tu. Dobra. Od lewej. Czy od prawej?
Od lewej, od lewej patrzymy.
Od lewej.
Czy to jest tam B siedem na B sześć, B, B siedem na B sześć.
I który?
Od lewej drugi z pierwszego rzędu. O jedno do przodu.
Mm. Dobrze, no. U mnie to było po prawej, ale okej.
Potem,
Nie, no dobra, nie, dobrze, dobrze, po lewej, dobra, nic nie mówię, dobra, no dalej.
potem rusza się król, czyli to będzie D jeden. Czekaj, bo muszę sobie zis...
Znaczy do przodu, znaczy się. Czy...
No, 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 no.
Dobra. I źle.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra.
No.
Szybciutko. To, to, yy, to na cztery. Yy, do tego yy, ten na jeden. I król yy, w swoje prawo.
Czekaj.
Cholera, no znowu to zrobiłem, no.
No. Czekaj, czekaj.
Czekaj.
Król rusza się z, z D jeden na F trzy chyba.
Czekaj, raz, dwa, trzy, trz...
Ale...
Dobra.
Czekaj, jeszcze się nie ruszy. Zrestartuję ci, powiem dokładniej, wiesz?
Nie, dobra, mam. Ej, no znowu to samo zro... Jeszcze się wbagowałem w tekstury, nie wierzę, dobra, nie. Okej, dobra, jestem. Robię to jeszcze raz. Ja to zrobię w końcu.
Czekaj, król na ukos w prawo o dwa.
Dobra. To, to i król.
Masz go?
To jest ten niski, tak? Ci chodzi, czy ten wysoki?
Na u... No czwarty od lewej.
Raz, dwa, trzy, cztery. To ten wysoki, dobra. I o dwa, tak? Mam.
Tak, na ukos w prawo.
No mam, mam.
Na ukos w prawo, nie? Dobra, czekaj, bo mi musi to przejść.
I co?
Raz, dwa. I teraz rusza się koń czarny od lewej strony, drugi w tym dalszym rzędzie i on rusza się do tego wcześniejszego czarnego.
No. Dobra, no. No źle, no jak koło czarnego, jak nie było tam czarnego.
E,
Ach, dobra, jeszcze raz.
no jest, jak wystawiłeś wcześniej czarny z D siedem na D sześć, to on koło niego stoi po lewej, on jest po prawej.
No tak, no ale mi zaliczyło, że nie stoi i jeszcze raz muszę wszystko robić, a już mam tak zamrożony ekran, że nie pyka.
Słuchaj, ten koń i potem jeszcze jest jeden ruch i jest koniec.
Ach, nie mogę, bo już zamarzłem za chwilę, więc... I nic nie widzę praktycznie i źle zrobiłem ruch, więc fajnie. Jeszcze dzwonią do mnie, halo, zostawcie mnie. No. Eee, nie dają spokoju normalnie.
Dobra, bo ja już zrąbałem to.
Aha.
E, jeszcze raz, bo już wolno chodzę, za chwilę zginę znając życie, więc nie zdążę tego zrobić jeszcze raz.
Dobra, słuchaj, to, to ja może nawet wyjdę z gry. Zostawię cię na śmierć.
Dobra, znowu. Dobra, to jeszcze raz. Mm, Okej.
Wiesz, do skutku.
No. E, chociaż, a możesz ty stworzyć i pominąć szachy? <laughs>
Mogę ja stworzyć i pominąć szachy, ale tego nie robimy, bo grę przechodzimy w całość.
No dobra, okej.
No twórz room.
Nie, ja dołączę do jakiegoś partnera. Leave room, dobra. Create. Yy, jeden, dwa, trzy ma być. Stworzyłem.
Hardball. Jak się nazywa?
Czemu ten partner do mnie dołączył?
No, tak samo, dobra.
Create room jeden, dwa, trzy, password jeden, dwa, trzy, cztery.
O, skubany porobił.
Ej, no czemu on do mnie dołącza, no? Leave room.
Czekaj, to ja zrobię create i to będzie gwa i hasło to będzie A W G.
Okej, czekaj tylko.
Na to A W G.
Yy, A W G.
Tak.
Czekam. Dobra, jest.
Dobrze, Rudy.
A tam ruchy są zawsze takie same, czy inne?
To Risku. A co, co, co?
Ruchy.
Tak, zawsze takie same.
A, no to na easy, dobra, początek znam, okej.
Mhm.
Dobra, okej. To, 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 to.
Musisz zacząć od tego generatora, nie?
Tak, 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 tak.
To ty idź na ten generator, a ja pójdę w tym czasie po taśmę.
Nie, poczekam na razie, aż pójdziesz potem to.
No już ją trzymam, już, na, już tam idę.
Jesteś... O nie! Ja jestem na innym pokoju, X D.
Jak to jest w innym pokoju?
No mam jakieś znaczki i plansze. Z kolcami.
Czy ja wzięłam Spikes, a nie, a nie...
Tak, wziąłeś Spikes chyba.
Kiedy masz odblokowane wszystkie tryby gry i nie potrafisz rozróżnić, który jest który. Ale nie no, wzięłam Rysumat Cheese.
Nie wiem, problemy techniczne.
Mam za dużo gry odblokowanej.
Mm.
Nie, wzięłam Rysumat Cheese, nie Rysumat Spike. Jestem prawie pewna.
Jakie hasło?
Tak samo. Tak samo. A W G.
Kurde, screenshota zrobiłem.
<laughs> Zajebiście. A, czekaj, bo muszę zamienić.
Dobra, jestem.
Muszę zamienić, ja jestem... No, patrz, jak zamieniłam, to wtedy mi zmieniło. Dobra, dobra, rozumiem, dobra. Mam. O, i teraz mi waliło internet.
<laughs> My kiedyś tą grę przejdziemy?
Ej, mam dwa razy retr- restroom at cheese X D.
Jak ustawiasz? Dwa razy masz?
No.
Co? Jak, jak to masz dwa razy?
To magia.
<clears throat> No bo ty nie masz dalej gry odblokowanej, a ja mam. Dobra, jesteś dalej w tym samym roomie?
E, tak.
Mm, no jest wszystko dobrze, no. Gramy.
Huh.
Może kiedyś przejdziemy.
Hardcore. Dobra, ile nam?
Dobra, pamiętasz te początkowe ruchy?
Dobra, za niedługo będę, będzie... Dobra, jeszcze trochę mamy.
Będą spajki, będzie teatr i koniec chyba.
Dobra, czekam. E, powiedz, kiedy mam wychodzić po generator.
Jeszcze minutka, że dochodzę. Bardzo proszę, już przynoszę. No i mi odpuściło się no to.
Iść?
Ja jeszcze, jeszcze, czekaj, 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 czekaj. Idź.
Dobra, idę, idę.
Wiesz, jak się nazywa ta taśma?
Biegnij, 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 biegnij.
Ta taśma nazywa się Najlepsze na świecie ruchy w szachach. Czy coś takiego.
Mhm. Dobra, odpalone.
Mhm.
Dobra, naprzeciwko króla dwa. Tu ten, dobra. I tu na trz... Nie ten, nie ten, o shit. Yy, nie ten, tylko ten. Yy, nie ten, ten.
Raz, dwa, trzy.
Ej, czemu nim się nie mogę ruszyć dalej niż... O, dziękuję bardzo. I tutaj, dobra, mam go. Jestem na poziomie tego, wiesz, koło króla co o cztery się ruszył.
Dobra, to teraz e, ten, pamiętasz tego czarnego, co wystawiałeś, nie?
Od lewej... Dobra, mam.
To tego konia, to on się rusza obok tego czarnego.
Tak.
Na lewo.
Czekaj, bo ruszyłem się czarnym po lewo. Czarnym po lewo o jeden. I co dalej?
Co?
Czarny po lewo o jeden, teraz król, nie?
A się ruszyłeś się tym koniem?
Czekaj, jeszcze raz. Tak, tak. Y, bo już zamarzłem troszeczkę. To, to, y, teraz to. Czekaj. Mhm. I czarnym o lewo lewy. Znaczy lewy czarny pionek o jedno. I teraz w białych który?
E, no król.
Yy, gdzie?
Na ukos o dwa. Już zrobiłeś na ukos.
A dobra, na ukosu dwa, dobra. I co dalej?
E, jak wystawiałeś ten czarny pionek o jedno do, do przodu, to za nim powinien stać czarny koń, nie?
A, ten, dobra, no.
To musisz go wystawić. Jak patrzysz naprzeciwko na białe, to w prawo, obok tego czarnego pionka, co go do przodu wystawiałeś. Wiesz?
A, to jeszcze raz, dobra, nieważne. Yy, to...
Kurwa.
Po złej stronie, wiesz, bo ja patrzyłem na czarne z tyłu. Yy, to, to, czekaj. Yy, teraz ten. Tu. Yy, wtedy ten wystawiamy o jedno.
Właśnie zdjęcie wysłałam.
Yy, ten wystawiamy tu. No cholera jest. To tu, to tu, to tutaj. Yy, tego tu. Yy, tego o dwa. Nie. Tak? Nie, tak? Nie, tak. Tu. Yy, co dalej? I wtedy tego kunia. Tutaj. Dobra, mam kunia. No co dalej?
E, Królem ruszasz się jak najbardziej do przodu możesz.
Jakim królem?
Tym, co go wystawiałeś na ukos.
Eee, zbijając pionek?
Tak, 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 tak.
Dobra, już.
Jej!
Udało się!
To idziesz dalej.
Dobra, następna zagadka w następnym odcinku.
Do tego z